Jest mi bardzo miło powitać kolejny raz drużyny, które dotarły na tej turniej zaprzyjaźnione, które od wielu lat przyjeżdżają do nas na rozgrywki. Postanowiliśmy, że na ten turniej wspólnie z zarządem GLKS Rokitno, że zaprosimy byłych zawodników, którzy w latach 90. awansowali pierwszy raz do czwartej ligi, wtedy Ligi Bialsko-Podlasko-Siedleckiej. Reprezentowaliśmy Rokitno jako Altazet Rokitno i bardzo serdecznie dziękuję tym osobom, które przybyły na ten turniej. Dużo zawodników potwierdziło, że otrzymali zaproszenie, ale niestety z różnych przyczyn nie mogli dzisiaj dojechać. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy kiedyś grali w czwartej lidze, reprezentując gminę Rokitno i są dzisiaj z nami. Ogromne brawa dla tych zawodników.
Dzień dobry, bardzo serdecznie wszystkich witam. Chciałem tutaj wyrazić wielki szacunek i uznanie dla osób, dla pana wójta, dla wszystkich działaczy, dla państwa, którzy tutaj przyjechali, za organizację udanego grania i bardzo jeszcze raz dziękuję, że możemy spotkać się w Rokitnie. Wszystkiego dobrego.
Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za zaproszenie, panie wójcie, za to, że ten turniej odbywa się już po raz kolejny i że większość drużyn wywodzi się z ludowych zespołów sportowych. Chciałbym tylko jeszcze tak informacyjnie powiedzieć, że odbyły się tydzień temu igrzyska LZS-u wojewódzkie i na tych igrzyskach Powiatowe Zrzeszenie LZS zdobyło 8. miejsce na 16 powiatów.
Może to dużo i niedużo, ale to trwały akcent sportowy. Powiat bialski jest reprezentowany i też przysparza to nam wiele radości. Pan wójt chce dowiedzieć się, czemu trzymam tą piłkę. Otóż proszę ją dołączyć do pucharu za czwarte miejsce z ramienia LZS.
Życzę udanej zabawy, no i dobrych wyników sportowych. Proszę Państwa, korzystając tutaj z głosu, chcę Was wszystkich również w imieniu władz samorządowych, powiatowych zaprosić na dożynki powiatowe, które odbędą się w Wilczynie 1 września.
Chciałbym tu przede wszystkim powiedzieć, że zajmuję się od wielu lat historią bialsko-podlaskiego piłkarstwa i chcę ujawnić, że wójt Jacek Szewczuk poprosił mnie, abym przygotował książkową publikację historyczną na temat piłkarstwa w gminie Rokitno. Już się do tego przyłożyłem, wyciągnąłem stare dokumenty. Byłem tutaj na tym obiekcie, kiedy Altazet grał w czwartej lidze. Jeszcze częściej przyjeżdżałem, kiedy GLKS Rokitno występował w sezonie 1999-2000 w czwartej lidze obejmującej aż cztery stare województwa: Białopodlaskie, Lublin, Radom oraz Siedlce. Nigdy nie zapomnę tutaj meczu z LKP Lublin, który krótko zastępował tą nazwą Motor Lublin i tak jak kibice tutaj zniszczyli dwa rzędy drewnianych ławek, tylko te dwa rzędy wtedy były.
Ja sobie chyba przypominam, że to był Radomiak. Radomiak, tak? Radomiak, nie Motor Lublin. Radomiak, Motor też był, ale Motor zostawił ławki w spokoju, a Radomiak zniszczył. I teraz mamy takie ładne plastikowe. Szanowni zawodnicy, sędziowie dzisiejszego meczu poprosili, żebym przeczytał harmonogram. Pierwszy mecz Janów Podlaski Dobryń, drugi Piszczac Rokitno GLKS, trzeci mecz Janowia Oldboje Rokitno, czwarty Piszczac Rozkosz Grabanów, piąty Dobryń Oldboje Rokitno, szósty mecz GLKS Rokitno Rozkosz Grabanów. Za chwileczkę z gośćmi udamy się na cmentarz, aby zapalić znicz na grobie świętej pamięci Henryka Tarasiuka.
I jeszcze jedna informacja. Zasłużona osoba dla naszego piłkarstwa, pan Janusz i pan Jan Jakubiec, kazał pozdrowić wszystkich dzisiaj i przeprosił, że nie może być osobiście. A więc pozdrowienia od Janka Jakubca. Turniej powiatowy uważam za otwarty. Wszystkim zawodnikom, gościom, kibicom życzę miłego pobytu w Rokitnie. Wszystkiego najlepszego.
Drużynie widzę, że już tak jakieś tam.